Witajcie w 114. odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o powstaniu pierwszych gwiazd, połączeniu gwiazdy neutronowej i czarnej dziury oraz przypadkowym odkryciu planety pozasłonecznej. Zaczynamy od pierwszych gwiazd. Według naukowców z Uniwersytetu w Cambridge oraz Kolegium Uniwersyteckiego w Londynie pierwsze gwiazdy pojawiły się około 250-350 milionów lat po Wielkim Wybuchu. Swoje badania oparli oni na obserwacjach wykonanych przez kosmiczny teleskop Hubble'a oraz Spitzera. Teleskopy te obserwowały najdalsze odkryte galaktyki. Badając ślad wodoru atomowego w świetle pochodzącym z tych galaktyk, astronomowie byli w stanie określić wiek znajdujących się w nim gwiazd. Ślad ten rośnie z siłą z czasem, jak populacja gwiazd starzeje się. Jednocześnie w galaktykach starszych niż miliard lat ślad wodoru atomowego słabnie. W podobny sposób wyznaczany jest wiek gwiazd w naszej galaktyce Drodze Mlecznej. Z obserwacji wynika, że gwiazdy w tych odległych galaktykach mają wiek od 200 do 300 milionów lat. Jednocześnie same galaktyki obserwujemy takie, jakie były ponad 13 miliardów lat temu, około 550 milionów lat po Wielkim Wybuchu. Oznacza to, że gwiazdy z tych galaktyk musiały powstać od 250 do 350 milionów lat po powstaniu Wszechświata. Z pierwszych gwiazd przenosimy się do pierwszego w historii zaobserwowanego zjawiska łączenia się gwiazdy neutronowej i czarnej dziury. Zespół naukowców, wykorzystując obserwacje z detektorów fal grawitacyjnych LIGO i Virgo, wykrył dwa wydarzenia łączenia się gwiazd neutronowych z czarnymi dziurami. Pierwsze zaobserwowane zostało 5 stycznia 2020 roku. Z danych wynika, że w łączeniu brała udział czarna dziura o masie 9 mas Słońca oraz obiekt o masie 1,9 masy Słońca, który później został zakwalifikowany jako gwiazda neutronowa. Wydarzenie to obserwowane było jedynie przez jedno z obserwatoriów LIGO, przez co naukowcom trudno było określić dokładnie jego położenie na niebie. Doszło do niego około 900 milionów lat świetlnych od Ziemi. Drugie wydarzenie zostało zaobserwowane 15 stycznia 2020 roku. Tym razem zaobserwowane zostało przez wszystkie trzy obserwatoria, dwa LIGO oraz jedno Virgo. W łączeniu brała udział czarna dziura o masie 6 mas Słońca oraz gwiazda neutronowa o masie 1,5 masy Słońca. Do połączenia tych dwóch obiektów doszło w odległości około 1 miliarda lat świetlnych od nas. Te dwa zaobserwowane wydarzenia łączenia się czarnych dziur z gwiazdami neutronowymi są pierwszymi w historii, jakie udało się zaobserwować. Dalsze obserwacje podobnych zjawisk pozwolą astronomom dowiedzieć się więcej, jak takie pary obiektów powstają oraz jak się one zachowują.
Z łączenia się gwiazd neutronowych i czarnych dziur przenosimy się do układu planetarnego NU2 Lupi, w którym przypadkiem odkryto planetę pozasłoneczną. Teleskop Cheops, którego celem jest badanie znanych już planet pozasłonecznych, podczas obserwacji wcześniej odkrytych dwóch planet w układzie NU2 Lupi zauważył trzecią planetę. Teleskop Cheops bada atmosfery planet pozasłonecznych. Aby tego dokonać, astronomowie obsługujący teleskop czekają na moment, w którym planeta będzie przechodzić przed tarczą swojej gwiazdy. Światło pochodzące z gwiazdy przechodzi przez atmosferę planety. Badając uważnie to światło, naukowcy są w stanie poznać skład atmosfery odległych planet. W chwili, kiedy teleskop był zwrócony w stronę gwiazdy NU2 Lupi, aby badać drugą planetę z tego układu, trzecia planeta również zakryła część gwiazdy. Dwie wcześniejsze znane planety z układu krążą w tempie 11,6 oraz 27,6 dnia. Trzecia, nowo odkryta planeta krąży wokół swojej gwiazdy w tempie 107,6 dnia. Pierwsza planeta jest typu ziemskiego, dwie pozostałe przypominają Neptuna. Trzecia planeta ma rozmiar 2,5 rozmiaru Ziemi oraz masę 8,8 masy Ziemi. Druga i trzecia planeta mają więcej wody niż Ziemia, choć w ich przypadku może być ona pod postacią lodu pod wysokim ciśnieniem lub pary wodnej o wysokiej temperaturze. Gwiazda NU2 Lupi jest na tyle jasna, że jest widoczna gołym okiem na niebie, dzięki czemu możliwe jest prowadzenie dokładnych obserwacji jej planet. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli się Wam podobało, to polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Zapraszamy Was również na naszą stronę internetową. Na razie i do usłyszenia za tydzień.